We go najlepszy. Live life, life, live good, life good.
Live good, live good.
Live good.
Yeah.
Islandczyk i nie umie po angielsku, co to ma być? Co to ma być? To Skandynawowie zawsze umieją po angielsku, on nie potrafi.
Live good, tak. Live good. Trash bags.
O, brawo, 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 brawo.
<laughs> Wow, hey.
O?
Rudy się dostał.
No właśnie, tutaj Rudy się dostał.
Opowiedz kawał o Rudym. Możesz.
Nie mam pojęcia.
Rudy nie bzyka.
Wiesz co, fakt, trzyma dwójkę dzieci, trochę to ten. Zapraszam tutaj moją grupę. Patrzcie, w końcu, w końcu, w końcu lubią Rudego.
Czy to jest jego...
Cześć, tutaj Damian Domagała. Witam w szóstej części vloga. Dzisiaj tematem jest ekologia. Sprzątamy świat. Rozrzucanie śmieci to niezły obciach. Jestem z ekipą małych pomocników. Sprzątamy las. Jak zabieracie jakąś łomżę, to weźcie ją też z powrotem. Nie wyrzucajcie w lesie, no bo to się nie rozłoży. Lepiej wziąć, plecak i tak będzie lżejszy o te pół litra. Pamiętajcie, żeby segregować śmieci. To jest bardzo ważne dla życia naszej planety.
Każdy, kto zostawia po sobie śmieci, to robi źle, bo później inna osoba musi to sprzątać. I my właśnie pomagamy takim osobom.
No, niestety nie posiadam tutaj roweru, ale postanowię chyba sobie przewieźć, bo jak widzę, mamy ładny las w Kielcach i fajne ścieżki.
Oh, Kielce is very clean.
Oh, very good.
Ah, look, look, look. Here it is. People should not smoke.
And definitely they shouldn't throw away their trashes inside the forest, huh?
No, no. For sure not.
In Iceland, people does this?
No, no, no. Iceland is very clean. But like maybe 1 week ago, we have this day for where everyone goes out and take trash.
This is what we want to do it as well, but it was very raining, so we decided to put it 1 week later.
Ah, yeah?
It's the same day, World Day.
Yes, exactly.
Yeah.
This is very good for the nature because people always throw their trash away.
Of course.
Don't think about the nature. We only have one planet.
So what would you say to the people who does this? How you will educate them?
Oh, stop it, because we need to keep our planet clean. It's our only planet, and it was for our children and grandchildren to want to live on this planet.
Okay.
Please stop.
Chyba masz najwięcej śmieci ze wszystkich. Jak tego dokonałeś?
Normalnie.
Czy postawiłeś na szybkość, czy masz po prostu dobry wzrok?
No. Po prostu mam szczęście.
Szczęście, żeby znajdywać śmieci?
Tak.
To chyba masz nieszczęście.
No w sumie.
No właśnie.
Szczęście w nieszczęściu.
My nie idziemy na ilość, tylko na jakość, dlatego zbieramy te małe śmieci.
Czy ja widziałem dobrze, że ty przed chwilą jednego odpalałeś?
Nie.
No to dobrze.
Przestańcie śmiecić. Pozdrawiam cię, babcia. Bardzo Wiesia cię
Zakończyliśmy akcję sprzątania na kieleckim stadionie. Wyniki są zadowalające. Okazuje się, że coraz mniej ludzi z roku na rok tak naprawdę wyrzuca śmieci w lasach, ale są jeszcze tacy, którzy są nieogarnięci w tym temacie, dlatego apelujemy do nich o to, żeby zwracali uwagę na to, gdzie wyrzucają śmieci, a szczególnie w terenach zielonych, gdzie bawią się dzieci, gdzie całe rodziny wychodzą na spacer, żeby tych śmieci było jak najmniej. Więc do tych, którzy jeszcze się nie ogarnęli, apel od nas. Proszę Was, nie wyrzucajcie śmieci gdzie bądź, tylko odpowiednio do tych przygotowanych miejsc.
Dzisiaj mecz z Piotrkowem. Jak się czujesz?
No, jak gramy po jednemu meczu w tygodniu, to czekamy na ten mecz, bo za dużo trenujemy, za mocno trenujemy i dużo, dużo łatwiej grać niż trenować przed tym, jak przed nami czeka 3 tygodnie praktycznie takich meczów o wszystko i dlatego czujemy trochę zmęczenie, ale tak musi być.
Dziś musicie się skupić na tym meczu, żeby wygrać z Piotrkowem i nie zgubić punktów.
No tak, musimy wygrać. Najważniejsze oczywiście wygrać, ale też myśleć o różnicy bramek, bo też trochę daje, bo jeżeli wygramy dzisiaj spokojnie, to potem w Płocku na wszelki wypadek niech będzie ta różnica dla nas.
Mamy jeszcze trochę czasu do meczu, idziemy się przejść po hali?
Teraz? Nie, ja nie chcę.
Dawaj.
<laughs>
Archie, powiedz mi, o czym myślisz i jaki jest twój nastrój, wiedząc, że to już jest ta końcówka sezonu i trzeba codziennie dawać siebie naprawdę 100%.
No to jak masz w głowie, że teraz ten okres, za który walczysz przez cały sezon, żeby być tam i mieć tą możliwość zagrać ten praktycznie mecz o finale i dlatego oczywiście każdy ma w głowie to, że musi pracować, gdzie może szybciej przebiec, to musi szybciej, W głowie oczywiście taktyczne, dużo teraz taktyczne przygotowujemy, bo mamy czas też dzięki naszej pracy, którą zrobiliśmy w ciągu sezonu, że nie graliśmy 1/8. Dlatego każdy wie, że co mamy na tej wagi.
Pierwsza rzecz, o której chciałem pogadać, czy tobie robi to zamieszanie z datą?
A nie, no nie myślimy o tym. Dla nas to nawet nie gadamy tak tam. Oczywiście trochę tam porozmawialiśmy, ale dla nas teraz najważniejszy mecz to jest 12 w Montpellier i kolejny już na 100% nie będzie z Płockiem, a będzie drugi kolejny mecz z Montpellier też w domu, także będzie 24, będzie 24, nie będzie, jak tam zaczęli coś rozmawiać na 12 czerwca, okej, nie mamy z tym problemu, wszystko po kolejki. Jesteśmy przygotowani grać w każdym momencie.
Super, gratulacje, to jest świetna postawa. A teraz przejdźmy płynnie do meczu Ligi Mistrzów, który nas czeka. Jaki jest twój nastrój, jakie oczekiwania?
No, zawsze pamiętamy po zeszłemu sezonu, że nie musimy i nie możemy lekceważyć ani żadny zespół, bo ostatni raz przegraliśmy w 1/8 z Nantem, gdzie wszyscy już mówili, że Kielce wygrają spokojnie i to też mamy w głowie. Wiemy, że Montpellier jest bardzo groźnym przeciwnikiem, który potrafi walczyć i na początku sezonu mieli bardzo dobre formy, potem mieli trochę spadek, ale teraz powoli wrócili do tej formy, którą mieli i także ciężko, czeka nas bardzo ciężki dwuchmeczowy mecz.
Ty znasz Ligę Francuską, wiesz, czym się charakteryzują te zespoły, jak grają. Myślisz, że na co najbardziej musimy zwrócić uwagę?
Ja myślę, że musimy zwrócić uwagę na kontry i szybkie kontry, bo mają dwóch reprezentantów Francji, to jest Descat i Leń, które no, biegają do przodu niesamowite. Myślę, że i taka zespół, który tam zdobywa ponad 30% swoich bramek w szybkiej kontrze, takiej pojedynczej. I oczywiście taka druga fala, gdzie tam Duarte leci od środka na napędzony i też rzuca dużo bramek w kontrze, także musimy uważać z powrotem do tyłu i ciężko powiedzieć, co musimy, albo 1/4 i tutaj musimy w każdym momencie uważać i w każdym momencie oni mogą być mocniejsi niż my.
Dobra, zostawmy te aspekty czysto sportowe troszkę na boku. Jak czuje się Archie w maju 2022 roku?
A w porównaniu z czym?
Nie, po prostu jak się czuję, do niczego nie porównując.
Nie, no fajnie. Teraz czwarty rok kończę, czwarty sezon i w tym momencie, w tym okresie byłem tylko w pierwszym sezonie, kiedy graliśmy po tym Final Four. Potem 2 lata nie miałem takiego, bo pierwszy rok była pandemia, drugi odpadliśmy i teraz tylko drugi raz gram w 1/4 i nie chcę, żeby... Myślę, że bardzo dobry sezon, który my gramy. Pierwsze miejsce w grupie Ligi Mistrzów przed playoffami. Chcę przedłużyć ten moment i żeby zapytałeś mnie potem w końcu czerwca i powiedziałem, jak się czuję Archie w czerwcu.
A powiedz mi, jak ci się mieszka w Kielcach, bo oprócz tego, że świetnie mówisz po polsku, wiem o tym i mogę śmiało o tym powiedzieć, że jesteś ulubieńcem kibiców. Jak się odnajdujesz tutaj?
I od razu powiedziałem, jak kiedyś we Francji grałem, mówię, no muszę jechać do Polski, do Kielc, bo będę się czuł tam dużo lepiej i jakoś tak od razu poczułem i od pierwszego dnia jakby wróciłem do swojego domu. Język, któremu się nauczyłem, no szybko, oczywiście mam coś do poprawy, ale nie przeszkadza mi w normalnym życiu i także miasto lubię, wszystko lubię, kibice, to co sportowiec może osiągnąć w swoim życiu, nie, oczywiście i na boisku, ale poza boiskiem też, kiedy kogoś spotykasz w mieście, czy gdzieś tam w sklepie i ciebie tam mówią, no, pozdrawiam, trzymamy kiczki, no chcesz dużo więcej pracować po tych momentach.
Jakie jeszcze inne pasje ma Arcem Karalek?
A no teraz jak grasz 2 mecze w tygodniu, no to masz czas tam pograć między treningami, nie wiem, w komputer czy PlayStation i jakiś spacer i tyle, bo nie daje się dużo coś zrobić między tym. Nie śpiewam, nie, czasami tańczę, książki nie czytam. Dużo oglądam sportu, koszykówka, nożna. Także jestem człowiekiem totalnym sportowcem.
To teraz totalny sportowcu, twoje top 3 tytuły na PlayStation.
Ale już nie gram, już rok nie gram. Tak rzadko. W tym sezonie.
Mogą być do 2021 roku. Co ci pierwsze przychodzi do głowy?
FIFA oczywiście.
Drugie?
FIFA, NBA i no i na laptopie grałem jeszcze World of Tanks. No i też gram teraz.
Ja sam wiem od ciebie parę utworów, którymi się ze mną podzieliłeś, do dzisiaj słucham niektórych i chciałbym, żebyś powiedział mi swoje top 3 piosenki, które ci przyjdą dzisiaj na myśl, ale z wykluczeniem tych, które mi już pokazałeś.
No ja potem tutaj pokażę tak palcem i tutaj dodajesz te trzy piosenki, które ja ci powiem później.
Dobra. Koniec piosenek. Archie, kto wygra w NBA?
O, ja dzisiaj bardzo kibicuję za Memphis Grizzlies. Bardzo, bardzo mi podoba, jak oni grają. Mają bardzo młody zespół, który no, w tym sezonie zrobili taki progres. Ja Morant, który ma takie warunki atletyczne i co mecz pokazują, że mogą wygrać z każdym. Oczywiście oni nie są faworyty, ale ja kibicuję za Memphis Grizzlies, ale myślę, że finał będzie Milwaukee.
Dobra. Wielkie dzięki. Widzę, że już zawodnicy z Piotrkowa przyjechali na halę. Czego tobie życzyć w tym dzisiejszym meczu?
Nie mnie, zespół. Bez kontuzji najważniejsze, z 3 punktami i praktycznie mniej już niż za tydzień spotkamy się w Montpellier. Dla tych kibiców, którzy przyjedą, jesteście potrzebni nam i będziemy na was czekali, bo z wami grać zawsze lepiej i czasami nawet nie czujesz, że grasz na wyjeździe, a jak grasz w domu, co pokazaliście na meczu z Barceloną. Dziękuję.
To jest to właśnie, dlaczego ten chłopak jest ulubieńcem kibiców. Jak się można dziwić? Nie można wcale. Dzięki, Archie. No szukam cię, bo zobaczyłem, że cię nie ma nigdzie na boisku, więc zastanawiam się, gdzie poszedłeś.
Chodziłem nogę po prostu.
No i co?
Co, stałem sobie na boisku, postałem, powpadali kilka razy we mnie i tyle.
I gdzie teraz? Do szatni czy na boisko?
Na boisko nie, ale na ławkę.
A, zły jestem, bo inny był cel na ten mecz.
12 bramek, a ty jesteś zły?
Miało być 15.
No ale czemu tak? Co się stało?
No bo tak.
Wytłumacz mi.
Są cele do zrealizowania.
No to dorzuć następne tyle w kolejnym meczu i jesteśmy kwita.
Ale w polskiej lidze? Tego sobie życzę.
I nam wszystkim.
Ale żeby było to razem z naszym zwycięstwem. Tylko w ten sposób, nie inaczej. Najważniejsze jest zwycięstwo, potem jakieś tam dobra osobiste, personalne.
Ty jesteś za skromny w ogóle, żeby myśleć o dobrach osobistych.
Masz rację. Masz rację.
Krzyśka siłownia. Lotnisko.
Niestety dzisiaj mieliśmy dosyć krótką ławkę, mało zmian i tutaj nietrafione sytuacje myślę, że nas przytłoczyły i po prostu Kielce to wykorzystały. Dodatkowo bramka im pomogła. Cóż mam więcej powiedzieć?
Nic, teraz pozostaje tylko odpowiedzieć na kolejne pytanie, czy czekasz już na ten moment, aż się sezon zakończy i na zasłużony odpoczynek, czy jeszcze chciałbyś o coś powalczyć?
Został nam jeszcze jeden mecz i na pewno chcielibyśmy powalczyć o 3 punkty. Aczkolwiek już faktycznie ten sezon był dla mnie dosyć, dosyć długi, jestem zmęczony, ale tak jak mówię, jeszcze jeden mecz i 3 punkty do wzięcia.
Dobrze, już możemy powoli też zacząć rozmawiać o tym, co będzie w następnym sezonie. Piotrek, miałeś okazję pokazać się na Four Nations Cup i myślę, że pokazałeś się naprawdę bardzo fajnie kibicom. Czy to już był moment, w którym prezes Bert do Ciebie zadzwonił?
Z prezesem rozmawiałem po mistrzostwach, dosyć krótka rozmowa. Umówiliśmy się na kolejne spotkanie, że będą monitorować mój rozwój i tak dalej. I bardzo się cieszę, że w końcu doszło do tego spotkania i doszliśmy do porozumienia.
Ty też monitorowałeś Kielce. Czy to jest to miejsce, w którym widzisz rozwój swojej kariery?
Myślę, że to jest najlepszy klub dla mnie do rozwoju. Dużo świetnych zawodników, trener klasy światowej, także mam nadzieję, że tutaj się rozwinę i będę lepszym zawodnikiem.
Realnie ten sezon, który będzie w Kielcach, czy na razie myślisz o jakimś wypożyczeniu? Co było dla Ciebie optymalne?
Myślę, że przy takim szerokim składzie wypożyczenie byłoby najlepsze, bo tak jak rozmawiałem z prezesem, bardzo zależy im na moim rozwoju i to wypożyczenie chyba byłoby dla mnie najlepsze.
Jeżeli chciałbyś grać, myślisz o Polsce, czy raczej interesują Cię kierunki europejskie?
To jeszcze myślę, że za wcześnie, żeby o tym mówić. I
Nie, ja nie pytam, jak będzie, ja pytam o twoją preferencję. Jak gdzieś sam siebie widzisz.
chciałbym spróbować swoich sił za granicą i zawsze można wrócić do Polski, ale chciałbym się spróbować też w innej lidze.
Bardzo fajnie, ja ci tego życzę. Piotrek, myśląc o swojej karierze i rozwoju, na co naprawdę chciałbyś postawić w nadchodzącym sezonie?
Chciałbym na pewno poprawić swoją skuteczność i stawać się cały czas lepszym zawodnikiem i wywalczyć jeszcze lepsze miejsce w tabeli.
Ja myślę, że mogę powiedzieć to w imieniu wszystkich kibiców, że na pewno wszyscy czekamy, aż będziesz gotowy, żeby założyć żółtą koszulkę i dać nam wiele frajdy. Życzę ci dużego progresu i żebyśmy spotkali się w Kielcach, żebyś już był po naszej stronie.
Dziękuję bardzo i ja obiecuję, że będę ciężko pracował na to, żeby właśnie na to zasłużyć.
Siemanko, z tej strony Iskra Kielce. Słuchajcie, działamy, przygotowujemy się. Dzięki wielkie za zrzutkę z naszej strony. Bardzo nam to pomaga. Jesteście świetni, jakby razem tworzymy to widowisko, tak? Co do meczu, widzimy się na meczu. Ja bardzo proszę, żebyśmy zrobili zajebistą atmosferę, żeby wszystko było tak, żeby pomóc im, żebyśmy zobaczyli się w Kolonii, tak? Do zobaczenia na meczu i zróbmy tam ogień, bardzo was proszę.
Co jest Stevie Wonder?
Matrix. Trzecia część Matrixa ma powstać, dlatego szykujemy się do castingu, także myślę, że da radę.
Jest po to, żeby właśnie w ciemno później piłki bronić, nie dlatego są ciemne. Czy widać?
Ale widać, trzy kropeczki, nie?
Trzy kropeczki. Nie, tu muzykalnie nie, bardziej właśnie.
Nie no, wiem, że jesteś, widziałem. Poza tym wiem o gitarze.
<laughs> Ale nie wrzucaj tego.
Dlaczego?
<laughs> Nie, kiedyś chodziłem do szkoły muzycznej, to prawda.
Ale czy możemy się umówić na jedną rzecz? Jak będzie awans do Final Four, zrobisz występ we vlogu na gitarze.
Coś tam mogę zagrać.
Dzięki, pozdrowienia. Michał, tak na boczku coś ci doskwiera, widzę.
Plecki trochę, ale jesteśmy na dobrej drodze.
Nie no, ja myślę, że ty na pewno byś sobie nie pozwolił, żeby opuścić te najważniejsze mecze.
Bardzo bym nie chciał, ale do Montpellier raczej nie polecę.
Naprawdę?
Tak. Musimy mocno popracować, żeby wzmocnić brzuch i plecy i żeby wyeliminować ból.
No dobra, to życzę Ci, żebyś chociaż w Kielcach z Montpellier mógł się zderzyć.
Bardzo chciałbym.
To będzie trochę ciężko teraz, kiedy Olej nie może pomóc, nie? Montpellier.
Jeszcze on jest taki młody, silny, zawsze jest ciężko bez niego.
Ale
I jest Polakiem, wiesz. Tutaj mamy dużo zawodników, naprawdę. I Haki jest tutaj, i Alex może zagrać na środku, Dani też po kontuzji, on teraz gra bardzo fajnie. Jesteśmy razem i myślę, walczymy razem i myślę, że wygramy ten mecz teraz. Tak, naprawdę najważniejsza jest drużyna, cały zespół i nie wiem ile, ale myślę, że mamy 20 zawodników, tak, i wszyscy musimy dać trochę więcej, żeby wygrać ten mecz i potem dom u nas.
I need to stay warm. I want to have some shots.
Yeah.
Tomorrow is free. We need to I need to fuck Nico.
Monday, Tuesday, Wednesday. Poniedziałek, wtorek, środa. Proszę.
Brawo, Zygi.
Poniedziałek o 10:30 video, 11:30 trening.
Siema.
Siema.
Kurwa, jaki masz biceps.
Stary,
Już przyszło lato i widać.
Tylko że mamy jeszcze brzuch.
5-5 now.
I'm just the window shopper.
Lucky guy.
Jak ja mówić? Mówiłem? I don't know.
5 na 4?
5 na 5 i 3 na 5. 8 na 10. Ja wygrałem.
Czyli Niko Król.
Oczywiście. Revenge. Andreas Wolf.
I'm so bad, really. I want to do this, but
Teraz rzucałeś.
Żeby było jasne.
Chłopaki rzucali więcej razy, ty raz.
Ja raz. Raz a dobrze, wiesz?
I poszedłeś do szatni.
Potem nagramy w szatni.
He's so bad.
Yeah, so bad. No, it's only my mistake. Moja wina, not him.
Follow me, follow me.
Okay.
I look
Okay.
Oui. Putain, je suis trop con, j'ai craqué.
Działeczka, muzyczka, zimna łomżunia. Dziewczyny grają w kometkę, grill skwierczy. Koledzy jak Łomża leżakują powoli. Łysy, Bolek, Radziu. A, i ten zaraz będzie chciał grzdyle. To szybciutko, powolutko.
Łomża leżakuje w swoim tempie.